Masz minutę? Oto dlaczego Malta powinna znaleźć się na Twojej liście podróżniczych marzeń. Numer 10. Błękitna Laguna. Krystalicznie czysta woda, idealna do pływania. Numer 9. Mdina, ciche miasto. Średniowieczne uliczki i zapierające dech w piersiach widoki. Numer 8. Konkatedra Świętego Jana. Złoto, sztuka i efekt wow w środku. Numer 7. Marsaxlokk. Wioska rybacka z kolorowymi łodziami i świeżymi owocami morza. Numer 6. Valletta, stolica Malty. Historia, kawiarnie i oszałamiające porty. Numer 5. Wioska Popeja. Bajkowy klimat i zabawa w realu. Numer 4. Trzy miasta. Stare forty, wąskie uliczki i lokalny klimat. Numer 3. Ogrody Upper Barrakka. Najlepszy panoramiczny widok na Malcie. Numer 2. Świątynie Ggantija. Starsze niż piramidy. Tak serio. I numer 1. Wyspa Gozo. Plaże, klify i czysty śródziemnomorski urok. To Malta w 60 sekund. Zapisz tę listę i pakuj walizki.